Kojarzycie, słuchajcie, te piękne balerinki od Chanel na przykład, albo od Jimmy Choo, bądź od Miu Miu. W ogóle aktualnie balerinki kojarzą mi się z Miu Miu. Vinted, jak wiemy, to jest skarbnica perełek. Kurde, przydałoby mi się nożyczki może jakieś. Nie otworzę. Czekajcie, muszę iść po nożyczki, bo to nic z tego. 2 godziny później. Nie chciałabym psuć pudełka po prostu. O, jakie fajne! Ale cutaśne. Super wykończenie. W ogóle one wyglądają, jakby były nowe. Wow. I mają tą iconic kokardkę. Jestem pod wrażeniem. Wiecie, no bo to jest Vinted. Rzeczy to nie jesteś w stanie przewidzieć, co ci przyjdzie. Ej, dobra, mierzymy. Ej, a w ogóle wiecie, ile kosztowały? 40 zł. Nie pieniądz, a wygoda. Przepiękne. Dobra, ściągam te swoje laczki. Wiecie, z jaką myślą ja je zamawiałam? Może bez tych skarpetek, Kasia. Z taką myślą, że będę miała na swój ślub, czy na drugi dzień, już żeby było bez... Ale są wygodne. Jezus, bo one mają tą poduszkę tutaj w środku i przez to one są takie mięciutkie, jak się wkłada stopę. OMG! To był najlepszy zakup na Vinted, jaki do tej pory dokonałam. Normalnie są przyjemne dla stopy. Pierwszy raz w życiu mam na sobie takie mięciusie. Wow! Petarda. Napatrzmy się jeszcze na te buty.